Siemaneczko kochani, ostatnio w Pokémon Go no nie dzieje się za wiele i no chęci do gry z tego względu nie są zbyt duże, ale w dzisiejszym odcinku to, co w komentarzach chcieliście zobaczyć, e, przynajmniej niektóre osoby, kochani, dwadzieścia milionów Stardusta z P V P, legenda wbita, zrobimy sobie shiny check na Pikachu Libre, bo jeszcze go nie odbierałem i na koniec moja walka z Virizionem solo. Zapraszam na odcinek. Także kochani, z takich ciekawszych rzeczy, które no, mogę właściwie Wam powiedzieć, no bo tutaj jest taka grupa Pokémon Group, to są ala coś takiego jak Pokeminersi kiedyś, tak, czyli z kodu gry coś tam wychwyty, wychwytywali po prostu, żeby, no, żebyśmy wiedzieli, co tam się dzieje, co nowego jest i tak dalej i tak dalej. I tutaj mamy, no, były przecieki jakiś czas temu, pewnie widzieliście, bo dużo ludzi <laughs> o tym nagrywało, nie wiadomo, czy to jest w stu procentach pewne, ale no tutaj właśnie jakiś N P C, jakieś wymienianie, także no tutaj właśnie jest pokazane, że ten gościu jest tutaj schowany za Turtonatorem, no i on właśnie swoje assetsy też miał update'owane, jak tutaj możecie zobaczyć. Czy tu niżej coś było ciekawego? Nie. Tutaj właśnie wczoraj wszystko było pododawane, czyli no jakieś Pikachu nowe z nowymi kolorkami balonów, Go Tour tutaj Pikachu, Holiday, Psyduck, <laughs> Golduck, Go Tour kolejny Pikachu, t-shirt tutaj jakiś inny. Co ciekawsze, mm, nowe Pokemony, tak, czyli możecie sobie tutaj zobaczyć, tak, tak jak właśnie Marshadow, Necrozma, e, Drampa, Cetoddle, Cetitan, więc to te Pokemony z naszej nowej generacji. No i tutaj, kochani, mamy jeszcze Assets Update do Mega Pokemonów, tak, czyli Mega Mewtwo, Mega, Mega Mewtwo X, Y, e, Metagross, Sharpedo, Mawile, no takie rzeczy, które no w przyszłości na pewno się pojawią. E, tutaj są przecieki, że niby w grudniu ma być właśnie Palkia, Dialga, Dialga Origin, e, więc tutaj te inne formy. Ciekaw jestem, czy to będzie prawda. E, no ale ogólnie dowiemy się tego pewnie w przyszłości, już niedługo. No i ogólnie no, z tych takich ciekawych rzeczy, no to właśnie tutaj e, Wishiwashi, e, Aegislash, e, Lycanroc, Dustform, więc te rzeczy, których w Pokémon Go jeszcze nie ma, ale wiadomo, to jest tylko update, więc no update'ują sobie, a kiedy to zostanie wypuszczone, tego nie wiemy, nie? Więc to jest tylko tutaj takie info na początek odcinka, e, że no coś tam się dzieje, ale no czy to będzie, czy nie będzie, nie wiadomo. Także kochani, e, zobaczmy sobie moje walki. To już była tutaj wbita legenda, ponieważ no teamek właściwie dostałem od Ibikiera, znajomego z Bytomia. E, także <laughs> bardzo, bardzo dziękuję. W końcu udało się tą legendę e, wbić. Jak tutaj widzicie, mo-, moim teamem na Catch Cupie, tak, bo ten Catch Cup już się skończył. E, to było no, parę dni temu, jak to wbiłem, ale szybko poszło, bo jakoś w ciągu trzech dni z dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt na trzy tysiące dałem radę.
Także ogólnie no fajny, fajny team. Czy będzie on działał na Great League? Nie wiem, powiem szczerze, że nie wiem, no bo Catch Cup to wiecie, no nie było tych wszystkich Pokemonów, które zazwyczaj są w mecie. Niektórzy je robili po raz kolejny, ale to wiecie, to jest Stardust, nie? Więc tutaj e, Arctibax, ja zawsze mówię Frigibax, Arctibax, e, kochani, no tu udało mi się złapać dosyć dobrą I V-kę i to był chyba pierwszy albo drugi złapany Frigibax na dziko. Tam był chyba zero trzynaście trzynaście, więc to był rank dziewięć Arctibax właśnie na Great League. No i do tego Quagsire mieliśmy z Community Day, tutaj właśnie udało mi się złapać rank jeden, więc mówię i tak go zrobię, i tak go zrobię. No i musiałem zrobić jakiegoś Gligara, no jakieś tam I V miałem słabe w sumie, więc mówię dobra, zrobimy po prostu jeszcze jednego. Więc tutaj typowy moveset Aqua Tail, Mud Bomba, no niektórzy tutaj Stone Edge'a używali na tych flyerów, no ale no na flyerów miałem właściwie mojego Frigibaxa z Avalanche'em. Tutaj właśnie Quagsire to był, była taka typowa kontra na to, co było najwięcej, czyli właśnie Gligarów i tych, kurczę, jak on się nazywał? Ta właśnie ta nowa forma Clodsire, nie? Clodsire. Więc tego było dużo, także no tutaj ten teamek bardzo, bardzo dobrze mi się sprawował. No i tak jak mówię, no tutaj już jest to trzy tysiące elo, więc nie mam tych walk, które walczyłem tam dwa dziewięćset z hakiem. No <laughs> jakoś tam w miarę, w miarę to poszło. Zrobiłem tam chyba dwa razy cztery jeden i to wyszło. Zrobiłbym no praktycznie czterdzieści minut szybciej, ale no jak mia-, miałem jeden H P, no to na Frigibaxie miałem swojego Dragon Claw'a. Gra mi nie pozwoliła go puścić na drugiego właśnie Arctibaxa z przeciwnika, tylko po prostu Dragon Breath się zaliczył i padłem, nie? Więc no tutaj Clodsire zazwyczaj miał tą Sludge Bombę, no i no na Gligara <laughs> dwa digi i koniec, nie? Więc tutaj zazwyczaj właśnie wychodzili. E, także no trzy walki mam z tych pięciu. Właśnie chciałem zrobić tak, żeby no zamuliłem, nie kliknąłem premium, e, tutaj pasa, żeby po prostu no, na tym pierwszym miejscu mieć e, tą naszą, znaczy Pikachu Libre do sprawdzenia. E, tutaj mam walki właśnie z legendami, ale z tymi nie weteranami, tylko jak oni się nazywali? Ekspert. Z ekspertami, e, no wychodziłem, ale no to zresztą za chwileczkę Wam pokażę. Także no tutaj no dużo zależało właśnie, czy ten Quagsire przeciwnika ma Stone Edge'a, czy nie ma, więc zazwyczaj e, shieldowałem. Drugiego już starałem się łapać właśnie w e, mojego Quagsire'a. No tutaj akurat gościu zbajtował i teraz właśnie nie wiem, czy stwierdziłem, że chyba nie ma Stone Edge'a, a miał. Właśnie nie wiem, czy to jest ta walka, nie. Tutaj właśnie nie miał, także gościu dochodził do tego momentu, gdzie po prostu no miałby Stone Edge'a, mógłby puścić, ale po prostu bajtował, nie? E, żeby wtedy po prostu myślicie, że nie wiecie, czy bajtuje, czy nie bajtuje, więc to jest w tym P V P tutaj no o tyle właśnie zależne. E, i właśnie w tym momencie tutaj łapię, e, no to Mud Bomba, nie? Ale no dość mało życia ma przeciwnik, także tutaj E, muszę no, go sfarmić, no albo jak widzicie wchodzi nam e, Victreebel, nie? <laughs> Także ogólnie e, masakra. E, także skontrowany, ale no chyba z tego wyjdę, z tego co pamiętam. Także tutaj Victreebel oczywiście shielda musiał na Mud Bombę zrobić. No i wchodzimy sobie tutaj Gligarkiem. E, tutaj właśnie najgorsza sprawa z tym Victreebelem to jest Acid Spray, żeby nie zblokować, nie? E, no, ale no tutaj nie, chyba nie miał energii na Acid Spraya, właśnie podejrzewałem, że to jest Leaf Blade, także musiałem to zshieldować. E, także no tutaj Aerial Ace jest dość słabym atakiem, ale no e, jak widzicie Undercharge, żeby tutaj jeszcze troszeczkę tej energii się na nim nachapać na następnego Pokemona, no bo już no nie mam tarcz, no i mamy Dragonaira. Także e, teraz nie pamiętam, co ja tutaj zrobiłem. Wiem, że tą walkę wygram, <laughs> ale nie pamiętam, co właśnie dokładnie zrobiłem. Czy on tutaj to shieldował tego Aerial Ace'a? Tak, więc tutaj e, no myślał, że będę rzucał od razu, nie rzucałem od razu. No i tutaj do tego e, miałem już naładowanego Avalanche'a, więc to ta na smoczy atak jak najbardziej e, one hit K O z całego życia, do tego jeszcze Shadow Dragonair. E, no, <laughs> więc po prostu przeciwnik pokonany. E, jeśli chodzi o następną walkę, Ekspert dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, jak widzicie, e, byłem na tym samym etapie <laughs> i właśnie mówiłem do tych moich przeciwników: weźcie, wyjdźcie, bo ja już chcę mieć tą legendę. No i właśnie ja tym ekspertom tutaj, e, no, oddawałem walkę, no bo no, nie było mi to tak naprawdę, e, potrzebne, żebym no, walczył, nie? <laughs> Potrzebowałem tylko praktycznie no, tych trzech wygranych na to, e, żeby właśnie, e, odebrać Pikachu Libre i tyle, nie? No więcej mi nic nie jest potrzebne. Tutaj kolejny ekspert, więc po raz kolejny wyszedłem i mówię, kurczę, teraz jak przy trzeciej walce, znaczy przy piątej walce, <laughs> bo jak widzicie mam dwie wygrane, e, będzie kolejny ekspert, no to będę musiał wyjść i nie wbiję tej trzeciej walki, ale no na szczęście tutaj przeciwnik z, e, legendą wbitą i tutaj właśnie była dość ciekawa walka, bo chyba łapaliśmy na przemian, nie pamiętam dokładnie, ale tutaj właśnie jest Quagsire, e, a może to był tutaj Stone Edge, którego nie zblokowałem, bo stwierdziłem, właśnie nie pamiętam, kurczę, co to była za walka, no ale no, na tego Stone Edge'a trzeba było, e, właśnie uważać. E, także tutaj pierwszy Stone Edge zblokowany. Tutaj bajtuję, mm, żeby no, Avalanche praktycznie by tam zjechało do czerwonego H P. E, no tutaj przeciwnik w mocne nerwy.
Także rzucamy drugiego, żeby tutaj właśnie ten, tą jego tarczę, poz-, znaczy pozbyć się tej pierwszej tarczy przeciwnika. Starczowane i chyba tutaj chciałem łapać po następnym Dragon Breathie, ale no niestety nie lubię w pierwszej walce, znaczy w sensie w tym pierwszym takim starciu z przeciwnikiem zużywać swoich dwóch tarcz, no bo tutaj właśnie jak widzicie jesteśmy na, no ja mam zero tarcz, on ma jedną. Także no tutaj liczymy, Seed Bomb by nam nic nie zrobił, więc tutaj przeciwnik ma chyba sześć, z tego co kojarzę, fastów, tak, więc siódmy to jest ta, no, Shadow Ball. Także przeciwnik tutaj się ładuje, ładuje, ładuje. No i z tego co pamiętam, to chyba miał Steelixa. Kurczę, nie pamiętam co było z tyłu, no ale tu mamy pierwszego Shadow Balla, e, więc ja rzucam jak najszybciej, żeby on tej swojej drugiej Seed Bomby nie rzucił, bo pewnie przez to bym padł. Także tutaj Aerial Ace pokonuje tego Pokemona przeciwnika. Dobija oczywiście go i no tutaj pewnie stalko, znaczy stalowanie czasu, tak, czyli po prostu na przedłużanie. No i z tyłu jest Dragonair. I teraz jak ja to zrobiłem, jak ja tutaj to wykombinowałem? Bo właśnie chyba mój Arctibax ma Dragon Claw'a. A co było z przodu? Kurczę, nie pamiętam. Dobra, tutaj Mud Bomba, rzucił z Quagsira. Więc tutaj Undercharge, żeby jakoś tam jeszcze tej energii coś sobie naładować. I właśnie nie pamiętałem, czy na Arctibaxie mam Dragon Claw'a, czy nie mam, czy mam Avalanche'a. Także no tutaj rzuciłem jak najszybciej Mud Bombę, żeby zbić go do tego tam, nie wiem, no, żółte, czerwone H P, plus minus, no i szybka zmiana e, prawdopodobnie w Arctibaxa, albo nie, właśnie wymusiłem na nim tego tą, wymusiłem na nim Body Slama, żeby po prostu mi nie rzucił w Arctibaxa. No i Arctibax chyba z tego co kojarzę, tutaj Undercharge, chociaż nie, tutaj przeciwnik chciał e, mnie dobić. A, no i tutaj fastami, dobra, czyli nie miałem jednak, <laughs> no nie pamiętam. Parę dni temu to było, no ale kochani, no tutaj no te trzy tysiące na legendę wbite, więc no bardzo, bardzo happy byłem, no bo ten sezon naprawdę był dla mnie bardzo, bardzo ciężki, <laughs> dużo walk zrobiłem. No, bardzo dużo walk zrobiłem, także no jak widzicie tysiąc sześćset osiemdziesiąt, zeszły sezon odpuściłem, bo mi się ta poza nie podobała, więc nie grałem za dużo, tam tylko dwieście piętnaście walka, no ale tutaj już tysiąc sześćset osiemdziesiąt, no to naprawdę <laughs> sporo. No ale ta poza spoczko wygląda e, ogólnie tej naszej gity, tak, czy grity, no ale no, fajny strój i ogólnie mówię, dobra, wbijamy tą legendę, wbijamy, nie? E, więc w końcu się udało, no ale no na te osiem dni chyba, czy dziewięć dni przed końcem sezonu, także ogólnie bardzo, bardzo długo i ciężko. E, no i znajomych podpytywałem, jakie teamy, co i jak używać, żeby no po prostu jak najszybciej do tej legendy się dostać, no ale no musiałem czekać aż do dziewięciu dni przed, także dobra.
Battle, kochani, odbieramy sobie tutaj te nagrody i czy mój Pikachu Libre z tych wszystkich sezonów chyba, nie wiem, od czterech może być shiny. Ja jeszcze shiny nie mam, także sprawdźmy sobie, czy jest shiny, nie jest shiny. Kurczę, no trudno. Mam już setkę Pikachu Libre, nie jest jeszcze zmaksowana, no ale no będę musiał kolejny sezon wbić, starać się legendę wbić, żeby właśnie e, no mieć ten jeden shiny check na Pikachu e, Libre, e, spoczko. No i trzy tysiące osiem, no i wygrana trzy dwa, więc mamy tutaj trzy tysiące dwadzieścia trzy. No i tak zakończę ten sezon, no bo już od tych trzech, co mamy tu pięć dni do końca, no od czterech dni nie grałem, e, więc no tak mój tutaj wynik podczas Go Battle League w tym sezonie się zakończy, legenda wbita. Także kochani, łapeczka w górę, <laughs> pamiętajcie, subik, dzwoneczek, żeby być e, na bieżąco. No i dobra, troszeczkę chłodno, przejdźmy się kawałek e, w inne miejsce, no i pokażę Wam tego mojego Viriziona, którego zrobiłem solo. No i to wiadomo, no też było jakiś czas temu, no bo teraz mamy Terrakiona na rajdach. Dobra, kochani, tak żeby nie zajmować Wam czasu, Virizion, wiadomo, ee, no ataki latające super efektywne, no bo jest to Fighting Grass, więc bardzo, bardzo łatwy do zrobienia. Do tego mamy dostępną mega Rayquazę, więc chyba z tego co pamiętam nawet na czterdziestym levelu był on do zrobienia, w sensie taka Rayquaza niewymaksowana e, solo. No tutaj u mnie jest oczywiście Rayquaza wymaksowana na pięćdziesiąty level. E, nie wiem, czy ją ustawiłem chyba na Best Buddy, nie pamiętam <laughs> dokładnie, ale chyba tak. E, no także no tutaj trzydzieści sekund, jak widzicie, no ta jedna ósma życia już praktycznie e, było to ściągnięte. E, także no easy, naprawdę easy. Jeśli chodzi o Cobaliona, no tam już się nie dało. Terrakiona też się nie dało. Może jak wejdzie Mega Mewtwo, to może będzie to do zrobienia, bo tam chyba z tego co patrzyłem czterdzieści sekund brakuje plus minus na takim Shadow Mewtwo. E, a jak wejdzie Mega Mewtwo, nie wiem, ale no i tak Terrakion Duo na czterdziestym levelu, jeżeli macie dobre Pokemony Mewtwo itp. Czy Mega Alakazamy, to oczywiście jest on do zrobienia. Jak macie mniejsze levele, no to tam z trzy konta, cztery konta jest spoko, nie? Także no tutaj, tak jak mówiłem, żeby Wam nie zajmować czasu, przewiniemy sobie tutaj pierwszy mój rejoin. Jeśli chodzi o żółte H P, kochani, no to tutaj na żółte zeszliśmy na sto sześćdziesiąt dziewięć sekund, więc jakiś tam zapas był, ale mały. Spodziewałem się większego, zdecydowanie. No i chyba były tutaj trzy rejoiny, z tego co pamiętam. Ja sobie to tak przewinę Wam tutaj na odcinku, jakoś to tam zrobię. Także tu mamy drugi rejoin, jakieś tam uniki zrobiliśmy. Także czerwone H P przy stu, no przy stu sekundach plus minus. Także no No easy, easy. No te siedemdziesiąt sekund, no to jest tak, e, na styku siedemdziesiąt pięć, no to jeszcze jest szansa, że to się zrobi, ale zależy jakie Pokemony, nie? Więc no tutaj jakbym miał, nie wiem, Shadow Moltresa na drugim miejscu, myślę, że ten czas był zdecydowanie, e, lepszy, ale no i tak, Virizion miał być zrobiony solo. Ostatnio, co my robiliśmy solo? Coś zrobiłem solo, ale nie pamiętam już co <laughs> było na odcinku. Dawno, dawno temu. No ten Virizion też był, e, jakiś czas temu. No po prostu, no tutaj też miałem ten dobry moveset, nie? Leaf Blade, e, no i nie wiem, czy on miał double kicka, czy, czy coś innego. No ale tutaj ostatni charge, atak i pięćdziesiąt dwie sekundy, pięćdziesiąt jeden sekund Virizion zrobiony solo. Także, e, czy to wszystko, co ja chciałem Wam pokazać? Chyba tak, chyba tak. Co do tego teamu jeszcze, e, no to tak ogólnie i Biker polecił mi właśnie w Arctibaxa i do tego weź sobie Gligar'a, no i coś tam takiego w miarę, e, dobrego, może być jakiś Quagsire czy Clodsire, no ja wziąłem Quagsire'a, więc no tak sobie ten teamek dobrałem do tego właśnie Arctibaxa i Gligar'a, no że poszło, nie? Poszło. E, także ogólnie dwadzieścia milionów sto osiemdziesiąt trzy tysiące, e, Stardusta przebite, jeśli chodzi o samo, e, Go Battle League, nie? Więc no tutaj dużo tego Stardusta, e, się nazbierało, także no kto nie lubi P V P, no to wiadomo, tu jeszcze śnieżek nam zaczął padać, e, no ale kto tak ma czas, chce sobie tam poklikać, no to wiadomo, gdzieś tu jedną walkę wygramy, gdzieś tu trzy walki wygramy i ten sta-, Stardust za wygranie jednej walki, e, czy jak mamy te Stardusty razy cztery, niektórych tam na Master League na przykład, e, no to zawsze przyjemnie się to odbiera, no i ten Stardust się nam składuje, nie? Spróbować można, nie zaszkodzi, no ale to wiadomo, jak ktoś lubi, jak ktoś ma czas. Także z mojej strony to by było na tyle i kurczę, Claudii weszło, a ja chciałem szukać <laughs> Dratini Shadow u Cliffa. No trudno. E, także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, jak tam u Was P V P, Go Battle League, czy wbiliście jakiś wyższy, e, poziom, w sensie Ace albo Weteran niż w poprzednim, e, sezonie, czy idzie Wam lepiej, to dajcie znać w komentarzu. No i może ktoś z Was zrobił Viriziona solo, to też możecie napisać. Także z mojej strony to było na tyle. Postaram się nagrywać więcej w przyszłym czasie, mam nadzieję, że czas mi na to pozwoli. No i to tyle. Łapeczka, subik, dzwoneczek. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć.